Każdy z nas chce mieszkać w czystym otoczeniu. Kiedy wchodzimy do klatek schodowych budynków wielorodzinnych, nie zawsze jednak jest czysto. Najczęściej to niektórzy z mieszkańców urządzają bałagan swoim sąsiadom i przy okazji sobie, a czasami aż dziw bierze, co można zaobserwować na klatkach i w piwnicach.
Załatwianie potrzeb fizjologicznych to na pewno to jest zaskoczenie. Zdarza się sporadycznie, ale się zdarza. Ludzie zostawiają różne przedmioty, kartony po telewizorach na półpiętrach, nie wiem, doniczki po kwiatach i tak dalej. Worki z ubraniami, z śmieciami. To jest codzienność raczej.
Różne rzeczy. Najdziwniejszą, to chyba była najdziwniejsza do tej pory, wibrator. W piwnicy, bielizna w piwnicy, na klatkach schodowych. Oprócz tego butelki po alkoholach. No, zaśmiecają bardzo dużo, a to niedopałki.
Porządek to jedna kwestia, ale dużo ważniejsze jest bezpieczeństwo lokatorów, ponieważ zapominamy, że kładki są drogami ewakuacyjnymi w razie zagrożenia.
Bardzo często zostawiane są właśnie kartony, wózki, które były przypadki i się paliły. Były podpalenia specjalnie.
Kolejny problem stanowi wyrzucanie resztek jedzenia przez okna, z czego mieszkańcy najczęściej się tłumaczą, że robią to, aby dokarmiać ptaki.
W ten sposób dokarmiają szczury i różne robactwo. Pojawia się przecież tak samo i prusaki. A to wszystko jest, mi się tak wydaje, że bierze się z tego, że ludzie zaśmiecają teren wokół budynków, tak samo jak i klatki. Wyrzucane jest jedzenie, mnóstwo jedzenia. Zdarzają się, że całe opakowanie hermetycznie napoczęte mięsa, wędlin. Mnóstwo jest jedzenia i chusteczki higieniczne, artykuły higieny osobistej, mnóstwo. Codziennie praktycznie.
My tym ptakom szkodzimy, jeżeli wyrzucamy wysoko przetworzone pieczywo, które też pleśnieje, które zawiera duże ilości soli, więc obalajmy ten mit, to nie jest pomoc. Jeżeli ktoś chce pomóc zwierzętom właśnie przez dokarmianie, no to odpowiednie pokarmy, ziarno, no i najlepiej z dala od naszych domostw, bo za chwilę jest, no właśnie, zgłoszenie, zróbcie coś z tym, żeby te ptaki nie zanieczyszczały parapetów, elewacji.
Zarówno dozorcy, jak i administratorzy bloków stają na głowie, aby wyegzekwować właściwe zachowanie u lokatorów, ale nie zawsze przynosi to pożądany efekt.
My robimy co w naszej mocy, sprzątamy codziennie ogłoszenia, tak samo są wywieszane na bieżąco, ale no nie jesteśmy w stanie wszystkiego zrobić.
My ze swojej strony bardzo często wywieszamy ogłoszenia wręcz sukcesywnie o tym, żeby nie została wyrzucana żywność przez okna, o to, żeby nie zostawiać śmieci pod drzwiami wejściowymi.
Żeby nie palić papierosów na klatkach schodowych, żeby nie wpuszczać osób postronnych, to się naprawdę bardzo często pojawia, aczkolwiek bardzo często szybko znika, bo ludzie po prostu zdzierają te ogłoszenia.
O problemie zaśmiecania klatek i terenów wokół budynków mieszkalnych na bieżąco informowany jest również prezes zarządu Konińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej w Koninie. Podkreśla, że jest to bardzo duży problem.
To jest takie, tak powiem, ironia losu, że to właśnie mieszkańcy zgłaszają się do nas, mówiąc o tym, że jest problem. No zazwyczaj jest to w formule, że to sąsiad wystawia, tak, i pewnie tak właśnie jest. Natomiast no, jest to sąsiad tej osoby.
Ci mieszkańcy, którym zależy na porządku w najbliższym otoczeniu, niemal każdego dnia zgłaszają administratorom przypadki śmiecenia przez sąsiadów. Czy to skuteczna metoda na bałaganiarzy?
Chyba pozostaje apelować, powtarzać. Ktoś mówi, no wyegzekwujcie to. No ale jak ja mam wyegzekwować zmianę mentalności ludzi? Ja mogę z nimi o tym rozmawiać, nie ma nawet narzędzi do tego takich, a poza tym no, nawet gdybyśmy mieli, no to trudno sobie wyobrazić, żeby próbować karać za no, formalno-prawnie tak, można systemem kar, ale chyba tutaj trzeba kształtować cały czas świadomość.
Warto zatem pomyśleć czasami, że jeśli sami chcemy mieszkać w czystym bloku, to warto, abyśmy i my o ten porządek zadbali. Wtedy wszyscy będziemy przyjemniej wracać do naszych mieszkań.